Jaka jest różnica między Hutu a Tutsi? Dane historyczne. Hutowie dominują w populacji i są uważani za pierwotnych mieszkańców tego obszaru. Tutsi przybyli i podbili Hutus. Po uzyskaniu niepodległości od władców kolonialnych powstała próżnia władzy, która doprowadziła do konfliktów etnicznych między obiema grupami.
Do widzenia panu.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego.
Tak, tak.
Jarku, siadaj spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Teraz,
Panie Marszałku, nie
teraz głos ma pan poseł Roman
Łobuzie,
jestem,
Giertych.
łobuzie.
nie jestem z panem, panie Kaczyński po imieniu, tylko badacze genealogii wykazali, że jestem je, wujkiem pana
A jeżeli chodzi o pana, jest
Przepraszam bardzo.
Kaczyńskiego, dal, daleko spowinowaczonym. Mów mi wuju, Jarku. Natomiast jeżeli chodzi, proszę państwa,
Język. Zarówno Hutu i Tutsi mówią tym samym językiem.
Ile się trzeba cenić, czy jak, a jak tak, jako smakujesz.
Potrzebujemy umowy handlowej, a nie ceł, dlatego że te ceła, cła.
Status społeczny. Hutowie to ludzie z klasy średniej i niższej. Tutsi są mniejszością arystokratyczną. Różnice fizyczne. Budowa ciała. Huty są krótsze i silniejsze. Tutsi są wyższe i cieńsze. Nosy. Hutus ma duże nosy. Tutsi mają długie nosy.
Polskiej stolicy, że idziemy po zwycięstwo.
Ponad sto tysięcy osób tutaj na miejscu. Pan czuje także taki
Wierzę w was i wierzę w przyszłość naszej, mojej ojczyzny. Wierzę, wiem, że Polska stoi dziś u progu wielkości. Wierzę głęboko w Polskę bezpieczną, tak jak wierzę w polskie wojsko. Wierzę w naszą siłę, w siłę, która odstraszy każdego potencjalnego napastnika. To dzięki wam, dzięki milionom Polek i Polaków, dzięki naszym żołnierzom, dzięki naszej wierze, naszej energii. Nikt nie zaatakuje Polski. Polska dzięki wam jest bezpieczna.
Polski rolnik, polskie pole, polski chleb na polskim stole.
Niech do Pałacu Prezydenckiego powędrują czerwone korale, które mają zaczarowaną moc.
Kilka dni temu obawiałem się tych marszy, że Ukraińcy, oczywiście zwerbowani przez rosyjskie służby, bo jakby mogło być inaczej, wykonają jakąś prowokację. Chociaż z drugiej strony, po co robić zamęt, jak wybory zostały wygrane już w pierwszej turze? Huti i Tutsi dalej są przyjaciółmi.
Dobry.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Najlepszego. Dobry wieczór, najlepszego.
Najlepszego. Skoro o zdrowiu, to jak zdrowie, panie Rafale?
Fantastycznie.
Mam nadzieję, że zachowa je pan też po debacie.
Panie Karolu, przede wszystkim gratuluję panu szczerości podczas debaty z Mentzenem, bo tam pan przyznał, że za wszystko, co złe w Polsce przez te ostatnie osiem lat, drodzy państwo, odpowiada PiS. Pan Karol Nawrocki przyznał, że i za Zielony Ład, i za problemy z migracją, i za zdrowie właśnie.